Cześć, jak się macie? Mam dzisiaj dla Was krótką historię jednej z naszych czytelniczek. Posłuchajmy, może będziemy mieli jakieś rady, które moglibyśmy jej udzielić w komentarzu. Dajcie znać. 10 lat temu mój syn poślubił dziewczynę, która ma już dziecko. Zaakceptowałam wybór mojego syna, nigdy nie dzieliłam wnuków, pomagałam rodzinie syna, jak tylko mogłam. Raz dawałam im pieniądze, a innym razem zabierałam wnuki do siebie, by rodzice trochę odpoczęli. Moja synowa i ja nie byłyśmy przyjaciółkami, ale komunikowałyśmy się bez konfliktów. Ojciec dziecka płacił alimenty, ale nigdy się nie pojawił. Zeszłej wiosny moja wnuczka wyszła za mąż. Tylko ani ja, ani mój syn nie zostaliśmy zaproszeni na uroczystość. Synowa powiedziała, że będą tylko krewni. Zamiast mojego syna zaprosili biologicznego ojca. Choć było to smutne, przełknęliśmy zniewagę, ale w środku wciąż wszystko się gotowało. Wychowaliśmy ją jak członka rodziny, ale nie zaprosiła nas na ślub, bo według niej nie byliśmy krewnymi. Jesienią ubiegłego roku odziedziczyłam jednopokojowe mieszkanie. Teraz je wynajmuję, ale nadal jest to dobry dodatek do mojej emerytury. Miesiąc temu moja synowa powiedziała mi: córka spodziewa się dziecka. Może możesz jakoś pomóc młodym. Nie mają pieniędzy na mieszkanie. Poprosiła mnie o wpuszczenie wnuczki i jej rodziny do mojego mieszkania. Było mi przykro. Gdy było wesele, nie byliśmy rodziną, ale gdy mowa o mieszkaniu, byłam już babcią. Nie udzieliłam jeszcze odpowiedzi, ale planuję odmówić. Może to śmieszne, ale obie sprawiły mi zbyt dużą przykrość. Szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie, jak mój syn może nadal mieszkać z żoną. A wy co zrobilibyście na miejscu tej pani? Czy pomoglibyście mimo braku zaproszenia na ślub i takich trudnych słów, że nie jesteście czyimś krewnymi, mimo że ich wychowywaliście? Dajcie znać, co wy byście zrobili w takiej sytuacji. Na pewno będzie to bardzo pomocne. Napiszcie w komentarzu i dziękuję.